Słuchajcie, dostałem wolne. Znaczy no prawie. Mam kudłacza. Ale poza tym hulaj dusza, piekła nie ma.
Oby, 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 oby w trasie.
Dostałem wolne o tyle, o ile na chwilę, bo po prostu zasuwam dzisiaj cały dzień. Znaczy jesteśmy w St. Agnes, cały czas na pierwszym wyjeździe z naszą nową przyczepą, która jest zajebista. Jest wszystko ok. Ale wiecie jak to ja i człowiek, który lubi sobie pogrzebać i taki trochę z OCD, coś tam z natręctwami. Wkurza mnie, jak coś jest nie tak. I okazało się, że nasza przyczepa super działa. I nagle ja sobie to tam grzebię coś przy aucie, patrzę, a spod naszej przyczepki sobie kap, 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 woda kapie. Mówię, no jak? Skąd? Wziąłem, popatrzyłem pod spód, okazało się, że w rogu naszej przyczepy podłoga jest mokra, a podłoga wcześniej była sucha, bo sprawdzałem, ale nie było wody w spłuczce wtedy. A ja tą wodę tutaj wlałem. No mówię, kurczę, spłuczka kapie. No i zacząłem rozkręcać po rurce, po rurce. Zamiast po nitce do kłębka, to po rurce do kranu i się okazało, że nasz kran od prysznica kapie trochę od spodu. Na szczęście to się okazało, jak go rozkręciłem całego, wyczyściłem, skręciłem jeszcze raz, to zaczął działać. Super. No w sensie działał cały czas, tylko przestał kapać. Także na razie jeszcze mam rozkręcone po to, żeby po prostu zobaczyć, ale było to koło południa, a teraz jest 20 godzina. Korzystaliśmy już z tego kranu kilka razy. Ja tam wsadziłem papier kuchenny po prostu między rurki, żeby zobaczyć, czy coś kapie i jest na razie suchutki. I co jeszcze? A, no i żaluzja w drzwiach też była, działała, dlatego nie zauważyłem tego wcześniej, ale była wypchnięta z szyny. No nie była w szynie do końca tak, jak powinna być. Co oczywiście też mogłem zostawić, bo działało, ale wkurzało mnie to i zajęło mi to też dobrą godzinę, żeby bez rozkręcania całych drzwi naprawić tą żaluzję. Ja jeszcze wykąpałem małą. Magda już ją teraz usypia, a ja idę jeszcze na zachód słońca z kudłaczem się przejść. Miejsce, gdzie jestem, nazywa się Will Coates. Zobaczcie, miało nie być zachodu słońca, a tam się wyłania powoli. Po prostu nie uwierzycie, jaki zachód mi się tu szykuje. Cały dzień było zachmurzone, a teraz zaczyna wychodzić. No jesteśmy. Nagle się okazało, że strasznie dużo ludzi tutaj przychodzi na zachód słońca. Możecie ze mną zobaczyć, trochę osób przychodziło. Niestety nie widać do końca całego zachodu, Ale widać przez chwilę piękne słoneczko. Cały dzień był zachmurzony. No i zachmurzony jest też wieczór, nie? Także nie ma się czego spodziewać, że to będzie pięknie. Ale w takim miejscu być, no to jest super. Wziąłem ze sobą kolę bezalkoholową. Także sobie gdzieś tu usiądę zaraz z pieskiem. Posiedzę sobie, pokontempluję. Albo będę prosto pluł, nie wiem, zobaczymy. Patrzcie, już zachodzi, już prawie nie widać słońca. Ale się ciemno zrobiło. Słuchajcie, słońce zaszło, jest jeszcze tylko, widać tylko poświatę, nic więcej. Molly sobie biega tu wszędzie. I tak sobie kontempluję. Właśnie przejeżdżał tu na rowerze miły pan, który się okazało, że jest na tym samym polu karawaningowym co my. Mówi, z Birmingham przyjechał tutaj i od 4 dni fotografuje codziennie zachód słońca i dzisiaj jest najgorszy. <laughs> Ja mówię, to po cholerę, żeś tu przyjechał, skoro masz 4 dni pięknych zachodów słońca, a on jeszcze na rowerze mówi, o tak siedzę na polu kempingowym i właśnie przez okno karawanu oglądam, że jest słońce, to mówię, to przyjadę i nie zdążyłem. Mówię, no wiem, jeszcze mi wszedłeś w kadr, także mam fajne zdjęcie zachodu słońca, z którego muszę wyciąć tego pana, który summa summarum był dość miły. A mówię, że z Birmingham sobie przyjechali na tydzień, także ludzie jeżdżą jednak tutaj do Kornwalii z całego kraju. Naprzeciwko nas też się dzisiaj składa takie starsze małżeństwo. Pół dnia sobie tam fajnie, na spokojnie sobie tam przedsionek wielki taki na całą długość składali. Wszystko tam sobie grzebali, czyścili i tak dalej. Także mówią, jadą do domu, a są z Peterborough. To jest kawałek od Londynu, nie pamiętam ile dokładnie, godzinka chyba. Albo godzinka, albo 100 mil, coś tam było z jedynką. Także mówią, że też posiedzieli tydzień czasu w Devon, koło Dartmoor, czyli gdzieś tam koło nas. I tydzień tutaj i będą już wracać, także mówi, starczy im. Super zadowoleni. No lokalizacja, słuchajcie, dam wam oczywiście tu na dole w opisie link do tej strony, znaczy do tego pola. Jest to pole klubowe z naszego klubu, ale no jest tanie. Słuchajcie, nie wiem, o co chodzi, to chyba jest ta obniżka VAT-u, że jest w tej chwili chyba się płaci jeszcze 5% VAT-u tylko. To ja mam tu na czole. Jakaś kupa od Natalki czy coś. No także, słuchajcie, chyba przez obniżkę VAT-u na stronach nie jest ona uwzględniona, bo za każdym razem jak jedziemy na pole klubowe, to mamy zapłacić więcej niż płacimy. Ostatnio mieliśmy zapłacić, nie pamiętam, chyba 66, a zapłaciliśmy chyba 50 coś. A tutaj na tym polu w ogóle są ceny z kosmosu. Za naszą dwójkę plus mała Natalka, która jest jeszcze w sumie nieliczona, ale jest zgłaszana jako, że mamy osobnika 0 lat. Z naszą przyczepą, bez przedsionka, bo stwierdziliśmy, że na dwie noce i tak nie będziemy rozkładać. Mieliśmy zapłacić 46,50, a jak dojechaliśmy tutaj, okazało się, że zapłaciliśmy 40, chyba 20.
Także no, za dwie noce naprawdę bardzo tanio, zwłaszcza że masz widok na po prostu, o, tutaj jest widok. Tam jest St. Ives, które z naszego pola widać, jak świeci już pewnie o tej porze. Teraz tutaj jeszcze nie widać. Tu są te młyny, nie młyny, ja cały czas mówię młyny, to są kopalnie, to są te sławne kopalnie. Także mówię, te kopalnie już wspominałem w którymś tam z poprzednich filmów, że one są na wygaszaczu, znaczy dokładnie tamta na dole, której teraz nie widzicie. Zapraszam do filmika tutaj na górze, który był prawdopodobnie w zeszłym tygodniu. One są na wygaszaczu Amazon Prime. Jak macie, nie, no jak macie Fire Stick, Fire Stick z Amazona, to one są na wygaszaczu. No i fajnie. I słuchajcie, tak jak mówię, karawan się sprawdził bardzo, jesteśmy bardzo zadowoleni. Nie było wiadomo, czy wziąć sobie jakiś starszy, czy nowszy. Wzięliśmy karawan 2015 rok, bo stwierdziliśmy, że ten pierwszy to był taki, żeby zobaczyć, czy nam się będzie podobać, czy coś. Magda w ogóle nie chciała karawanu. Teraz już jest zakochana, więc już możemy też wydać więcej. No i wzięliśmy 2015 rok, Swift Challenger GSI 584 bodajże wersja chyba. Albo coś koło tego. Zrobię wam karawantura, jak go posprzątamy, jak będziemy na storage'u. Także słuchajcie, karawan wygląda jak nówka, poza tym, że ma włosy. Niestety mieli dużego psa ze sobą z czarnymi włosami, no i z tymi włosami walczymy jeszcze i pewnie trochę powalczymy. Ja już go wyodkurzałem, ale jeszcze się pojawiają w różnych miejscach. Także na pewno jeszcze będzie go trzeba z 2-3 razy odkurzyć, żeby te wszystkie włosy wytępić stamtąd. Poza tym karawan wygląda dosłownie jak nowy. Był serwisowany co roku. Ma wszystkie pieczątki serwisowe, jest dalej na jakiejś tam gwarancji, bo Swift ma 10-letnią gwarancję na chyba tam dump i jakieś tam kilka innych rzeczy. Wszystkie papiery, wszystkie faktury, po prostu no ma wszystko, wszystko, wszystko do tego stopnia, że pan w ogóle nie wiedział, co on ma, bo ja jak zacząłem go oglądać i patrzeć wszędzie pod poduszki i tak dalej, mówię, o, to jest alarm. On mówi, no jest, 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 na kluczyku mam piloty, ale ja go nigdy nie używałem, nie wiem, jak on działa, nie? Mówię, no dobra. Patrzę, że tam jest czujka taka na podczerwień, że ona mruga i pilot świeci, ale nic nie robi. Więc mówię, a no to pewnie jakiś tam prosty problem. No i się okazało, że miałem rację. Słuchajcie, wczoraj czy przedwczoraj udało mi się wieczorem zresetować alarm i sparować go jeszcze raz kluczykiem. Okazało się, że mamy alarm, który tam jest na trzęsienie karawanu, na ruch w karawanie reaguje i nawet na pilocie mamy światło do przedsionka włączane, więc jak podchodzimy do karawanu, to sobie możemy pilotem włączyć światło przed karawanem, żebyśmy wiedzieli, gdzie trafić w dziurkę.
Także jest naprawdę super. Ma dodatkowo dwie blokady, ma tą blokadę na koło, która się nigdy nie pamiętam jak nazywa, Chasing, coś tam, taka co jest jakaś tam super homologowana i przez nią jest tańsze ubezpieczenie. Także ma to, ma super blokadę na hak, też za stówkę. Także naprawdę, naprawdę, no tak jest na wypasie. Powiem Wam, że jak brał tą... Molly! Jak brał tą przyczepę, on ją brał jako nową, w rozliczeniu dał jakiegoś starego Swift Challengera, ale jakiś tam mały model, tam chyba jakaś dwójka była, to powiem Wam, wziął full wypas, nie? Jedyne, na czym przyoszczędził, to jest motor mover. Motor mover jest stary, nie wiem, czy on go zakładał sam, chociaż sam pewnie nie zakładał, bo widziałem po fakturach, że w serwisie mu nawet baterię wymieniali w czujniku dymu czy coś, także podejrzewam, że był taki trochę dwie lewe ręce. No, także no ten motor mover działa bardzo dobrze, nie zrozumcie mnie źle, działa bardzo dobrze, działa szybciej od naszego, ale widać, że jest taki no starej daty, nie? Także no na pewno go nie będziemy wymieniać, bo działa, więc jest bez sensu, no ale mógłby być nowszy. A poza tym wszystko jest po prostu no, największy wypas tej przyczepy, jaką mógł, podejrzewam, wtedy kupić. To taką wtedy kupił. Nawet widziałem fakturę, że w 2015 roku dał za nią 19 700, nie? Boże, jak tu ciemno się robi. Słuchajcie, jest tak ciemno, że mi normalnie autofokus przestaje tutaj widzieć, co się dzieje. Halo, tu jestem. Tu jestem. O, <laughs> trochę lepiej. No, także już światła tu nie ma w ogóle. No i to tyle. Ja sobie tu jeszcze chwilkę posiedzę, zrelaksuję się po całym dniu i jutro już wracamy. Bardzo miłe pole, możemy zostać sobie do 12. Na portierni spytałem, na recepcji, jak w PRL-u, na portierni. Na recepcji spytałem, czy możemy zostać dłużej. Powiedzieli, że tak, bardzo prosimy, do 4 możecie sobie zostać, jeśli chcecie. Czemu mi ucieka autofokus? Na recepcji powiedzieli, że możemy sobie zostać do 4 i o 4 nam spokojnie, bo to jest 2 godziny drogi od nas, więc jak wyjedziemy o 4, to na pole dojedziemy, znaczy na nasz parking dojedziemy o 6, a na naszym parkingu stoi nasza stara przyczepa, więc mamy teraz zabukowane drugie miejsce parkingowe, które nie wiem jeszcze gdzie jest. I tak się ugadałem przez to, że mamy 3 blokady, bo mamy alarm, blokadę tylnią, blokadę przednią, to, że będziemy teraz pod dachem stać i będziemy sobie sami tam na moverze parkować przyczepę i ją całą zabezpieczać. Przez to, żeby ubezpieczenie było tańsze, bo wtedy mamy wszystkie blokady pozakładane, które są homologowane i ubezpieczenie powinno być tańsze. Także mam nadzieję, że jakoś nie uciekał ten autofokus strasznie, ale to by było na tyle z dzisiejszego dnia. Jeszcze może jutro coś dogramy.
Ale jedziemy sobie. Sorry za takie wideo, że tak sobie gadam tutaj. Aha, i chciałem jeszcze w ogóle pozdrowić Anitę W. Bardzo fajny kanał na YouTubie. Wszystkich oczywiście zapraszam do oglądania tego kanału, bo na Instagramie nas zaczęła followować. Ja tam napisałem, pozdrowiłem oczywiście i bardzo fajnie. Słuchajcie, duży kanał, ale odezwała się, udzieliła kilka rad, co i jak zrobić, co mam źle i dlaczego nie wszyscy mnie oglądacie. Więc bardzo dziękuję za porady. Fajnie. I żeby wszystkie większe kanały w ogóle chciały pomagać mniejszym kanałom, takim jak my, bo my kiedyś też będziemy wielcy. Także to tyle. Sorry za ten autofokus, jest naprawdę już bardzo ciemno. Mam, słuchajcie, ISO 5000, żebyście i przysłonę 2.8. Także dla tych, którzy się znają trochę na fotografii albo na filmowaniu, to wyobraźcie sobie, jak jest ciemno w tej chwili. Łapka w górę, poproszę kciuka, poproszę o subskrybowanie i do zobaczenia w następnym vlogu. Jeszcze Wam pokażę tylko tak na szybko, jaki widok.